Mam przyjemność zaprezentować dom na sprzedaż. Dom o powierzchni użytkowej około pięćdziesięciu metrów kwadratowych znajduje się na działce o powierzchni około osiemnastu arów. Nieruchomość składa się z kuchni, z przedpokoju, pokoju oraz łazienki. Zapraszam do łazienki. Łazienka nowocześnie wykończona, znajduje się w niej wanna, toaleta, umywalka. Przechodząc przez korytarz mamy stół. Znajdujemy się w kuchni, która jest umeblowana, w pełni wyposażona. Mamy tutaj między innymi zmywarkę, lodówkę, mikrofalówkę czy piekarnik. Z mojej prawej strony znajduje się przedpokój, skąd również jest wejście do domu. Ostatnim pomieszczeniem jest pokój. Pokój jest duży i ustawny. Jeśli szukasz domu z możliwością rozbudowy na działce o osiemnastu arów, serdecznie zapraszam Cię do kontaktu, ponieważ ta nieruchomość jest na sprzedaż. Ja nazywam się Mateusz Łukowicz, z Łukowicz Nieruchomości.